Siemanko! Z tej strony Esgarahir. Ze mną jest pięćset osiemnaście.
No cześć.
I dzisiaj zapraszam was do kolejnego odcinka Farming Simulator dwa tysiące trzynaście z pięćset osiemnaście. Yy.
Nie wiem, czy ci mówiłem, ale masz fajne szelki.
A, spoko. Masz tam tysiąc, golda łap.
<laughs> Ja wiem, jak na ciebie.
Mamy tak mało kasy, bo patrzcie, co my nakupowaliśmy, jaki sprzęt, kurde ludzie. To specjalnie do odcinka.
Dobra, ja za...
No tam gdzieś tam badziewa, ja...
Ja za...
No, mów.
No dobrze, no to może wreszcie skończę. Ja zaczynam układać bele.
No, pięćset osiemnaście będzie układał belę. Yy, mamy nowy mod. Czekaj, czekaj chwilę, ja pokażę im te widły z bliska. Mhm.
Dobra, już.
Weź wysiądź. No.
No już wysiadłem.
No, to są takie widełki. Yy, dobra, szybko podjadę tam i ten pokażę. O co chodzi z nimi.
No, a Michał biegnij.
Pokażę, o co chodzi z nimi, żebyś wiedział. Opa, do za do siódmej czterdzieści pięć gramy. Widzicie, one nie mają fizyki. Jak wciśniemy X, to od razu załapują fizykę, nie? W, w tych widłach można włączać i włączać fizykę, nie? Sobie wjeżdżamy na przykład tak. Włączamy fizykę i podnosimy, możemy, nie wiem, obracać wszystko i one nie spadną. Nie? To jest, no takie widły, dam link do pobrania w opisie filmu. To jest strony z L S, ze strony L S World i oczywiście mamy kłady A T V-ki, to się pod koniec odcinka pościgamy trochę. Więc dobra, ja przystępuję do belowania, pięćset osiemnaście do ładowania bel <laughs> i ciśniemy. Tymi widłami naj, najlepiej jest yy, yy, ustawiać bele. Najwygodniej. Przynajmniej. Chyba. Ja nie ustawiałem, ale wiem, że pięćset osiemnaście ustawiał.
Podobno. No to spróbujmy, no.
I tam ile można bel na, maksymalnie wziąć na nie? Na raz.
Nie wiem, ja tam chyba osiem ustawiałem, czy coś takiego.
Ale na widły, nie na ten, nie na przyczepę.
A, to po trzy brałem.
Aha, <laughs> no, no to widzicie, bardzo dobre są.
Bo Jezus przyczepę.
A, i dziękuję dla pozdrowienia dla mojej mamy z poprzedniego odcinka.
A dla mojej cioci?
Yy, też. Jedno było dla mamy, jedno dla mamy i dla cioci, więc weź. Spoko. A, i dziękuję wam za stu pięćdziesięciu widzów już. Szybciutko to leci. Dla mnie.
Mhm, coś krzywo się ułożyło.
Coś wam pokażę. Calutki kredyt mamy wzięto. Wzięty. Bo... No trzeba było...
To byś chociaż się nie chwalił takimi rzeczami jak kredyt, co?
Cicho. Trzeba było za coś maszyny kupić, żeby nas nie posądzali o cheatowanie. Trzeba za coś maszyny kupić. No i... Długo, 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 długo siedzieliśmy nad tym, żeby tu tyle nazbierać. Jezu.
Weź, nie przypominaj, co?
No dobra. <laughs> Też mi się nie chce o tym... <laughs> Nie chcę o tym pamiętać, bo... Po prostu...
Juhu, jedna bela.
No spoko. Wow, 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 wow. On tam sobie...
Abyś tylko nadążył belować.
On tam sobie ładuje, beluje. A ja tu będę ciskał. Znaczy on tam układa belę, ja będę belował. No, głupi jestem. Ech, coś dzisiaj humoru nie mamy, nie? Dzisiaj się nie pośmiejemy jak ostatnie kilka odcinków.
O. Aha, no, możliwe.
Przepraszam, że to takie coś, co słyszycie w, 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 jakby w głośnikach, takie, nie wiem, trzeszczenie trochę. To coś jest z tym. Coś mamy jakiś problem z połączeniem, ale chcieliśmy już nagrać ten odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Będziemy <laughs> dość często mówić, ale to będzie taka muzyka. <laughs> Muzyka.
<laughs> Podkład muzyczny.
Podkład właśnie muzyczny. Ha, kurde, my już mamy ostatni tydzień ferii od jutra. Bo dzisiaj jest niedziela. I potem znowu do szkoły, Jezu. I znowu odcinki będą się pojawiały w weekendy tylko. Tydzień temu zaszalałem, bo dwa odcinki wrzuciłem, człowieku. Kozak, nie?
O, panie. Coś tu się przekrzywiło.
Trudno. No, y, a potem da się na wierzch jeszcze na te bele zapakować kilka? Czy już...
Da się, tylko że da się, jak się ruszy potem,
A to spadają, tak?
to się robi takie fajne coś, że wszystkie od razu są na ziemi.
Aha. <laughs> Bo w tym jest taka dobra fizyka na tej przyczepie, że jak się położy belę, się odwróci obokiem, to i tak nie wypadnie. Czy nie spadną bele. Jest bardzo...
Coś mi nie wychodzi.
Znowu się zagapiłem na pizdę. Fuck.
Bo.
Pium. Próbowaliśmy otworzyć belownicę i wleźć do środka, ale się nie dało.
Nie?
A może da się belę wwieźć? Czekaj.
Gdzie belę wwieźć?
Spróbujemy. No z powrotem do belownicy.
Yy, to zaraz będzie pełna, to ten, spróbujemy.
Czekaj, ja tylko muszę ją odwrotnie chycić.
No spoko. No, może się uda. To co, podwójną belę będziemy robić, tak?
No to jak?
Mhm. Czekaj, czekaj, bo jak będę gdzieś tam mniej więcej w tym miejscu, gdzie ty jesteś.
Widzisz ile dopiero, ile już załadowałem?
Nie.
Szybki jest.
Dobra, jedno.
To zobacz.
Jedną masz, tak?
No.
No. Widzę, widzę. Dobra, już osiemdziesiąt dziewięć procent. dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, już. Chodź, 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 chodź.
Poczekaj, poczekaj, spokojnie.
Chodź, chodź, szybko, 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 ziom!
No to nie zamykaj.
Nie zamykam.
Gdzie ty jesteś?
Aha. Ej.
Ło!
U, Kubica. Brawo.
Przesuń się.
No.
No Jezus, no co jest?
<laughs> Wpychaj ją tam. Czekaj, ja ją wyłączę pracę. Myślę, iż nie wlezie. Czy wlezie? No. Aha. <laughs> Dobra, nawet nie dotyka. <laughs> Oho.
Co?
Nie idzie, a czekaj, zamknę. Dobra. Nie uda się.
No, no to te ciekawe co teraz.
Dobra, no cofaj.
Za to, za, za karę ci mi...
<laughs> Dobra, weź. Brawo. <laughs> O, dobra, będę tak jeździł.
<laughs> Zobaczymy, czy ci to się uda.
Dobra, jedź, bo kurde, znowu nic nie zrobimy na odcinku, jak zwykle. Jezu. A nasz ogródek już wyrosło prawie ten.
No to co ja...
Buraki, ale nie...
Ziemniak.
Ale nie stać nas na kopaczkę do ziemniaczków.
<laughs> Na wykopanie.
No. <laughs> I poczekam aż uschną. I drugie.
Może ja bym sprzedał parę tych bel, co?
No to jak chcesz.
Nie, bo potem powiesz, że sprzedałem, zabrałem ci wszystko.
Eee, patrz. Pa, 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 synu. Jadę z tą belą jeszcze.
Padła.
Jadę z nią. Ojo. Uj, spadnie! Dobra, nie spadnie, nie spadnie. Będzie pro i nie spadnie, zobaczysz, nie spadnie. Eee, fuck! <laughs> Muszę jakoś bokiem jechać. Dobra, spadła. Sorry, bro.
Dobra, powiedzmy, że wybaczę.
Mamy jeszcze dokładnie siedem minut odcineczka, czyli połowa. O, to jutro będzie znowu mi się cztery godziny wysyłał, Jezu. Hmm. Muszę załatwić sobie lepszy internet.
To od sąsiadów trochę pożycz.
Dobra. No, będzie ciężko.
Żeby tylko sąsiad nie oglądał.
Co my robimy? Nie, a, odcinków, dobra. Nie, ten sąsiad, sąsiad nie ogląda.
To co on taki? Ej.
Ludzie, mam do was prośbę.
O, cicho.
Cicho, teraz nic nie mów. Mam do was taką prośbę. Pod ostatnim filmem, nie, pod trzecim odcinkiem jest, są, kana- są linki do dwóch kanałów. To są moi koledzy z klasy. Proszę was, yy, wejdźcie obojętnie do którego z nich i pod jakimś filmem yy, komentarze umieszczajcie Esgarahir Love. Zobaczymy, co się będzie działo. Pamiętajcie, wchodzicie w ich kanał, w ich obojętnie jaki filmik. Nie musicie go tam lajkować, nic, tylko i wpisujcie Esgarahir Love. Strolujemy ich trochę. Zobaczymy, czy ktoś coś napisze. Ja będę śledził na bieżąco. Czy ktoś tam napisze Esgarahir Love, czy nie. A, Esgarahir pięćset osiemnaście, sorry, przepraszam. Esgarahir pięćset osiemnaście, nie?
No, to jest...
Daję wam zadanie bojowe, to jest wasza misja.
Nie wiem, czy zauważyłeś moje starania, ale położyłem dwie bele na raz.
O, ludzie ci to wynagrodzą. Ślijcie es em esy na numer X X X o treści pomagam.
Pomoc.
No.
Nie, o treści beluję.
No. Yy, wtedy dostaniecie <laughs> be-, belę zapakowaną listem gończym. Nie, belę w liście dostaniecie, nie, tak do domu, do domu. Będziecie mogli sobie na obiad zjeść. Jeżeli ktoś lubi. O Jezus, za daleko! To nie wiem, czy wie...
Czy ty jeszcze tam będziesz belował?
No. Nie wiem, czy wiesz, wiesz, ale ta belownica jest większa od tego traktorka.
No, nie wiem czy... Znaczy wiem.
Nie wiem, czy znaczy wiem. No spoko, może tak zrobić. Dobra, mamy cztery minuty. <laughs> Masz szybko załadować przynajmniej jeszcze kilka bałów. No a potem ja tu jeszcze zbeluję ten rządek, załadujesz tą, tą belę i jedziemy się ścigać sobie.
Jeszcze jedną.
Albo nie, zwiedzimy mini mapę zwiedzimy. Tak. Czy no, pojeździmy trochę. Dobra. To ja jeszcze jedną belę zrobię.
Ło, szlakiem.
Ja szybko jeszcze jedną belę zrobię. Ziom. Ziom.
Ja jeszcze tą jedną załaduję.
Pamiętaj.
Jeśli mi się uda.
Tylko pamiętajcie, żeby pisać Esgarahir i pięćset osiemnaście love pod którymś z filmów kanału, no, moich kolegów. Czyli...
Ty może lepiej nie pokazuj tym widzom, jak ja tu poładowałem tę belę.
Nie, pokażemy.
Bo, bo się za głowy łapią!
No i dobrze, było trzeba równo układać.
Przywrócę!
A teraz nie narzekaj.
No to co ja zrobię, że tu wiatr wieje i każda w inną stronę?
Aha, dobra, no to sorry bro. Przepraszam, nie wiedziałem. Brzum, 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 brzum. Takie małe gówienka to osiem dych prawie idzie.
O, ha, ha. O nie, chodź, chodź tu. Chodź, zobaczymy, czy Belo cię ten, czy coś ci zrobię. Podjedź pod przód.
Czekaj.
Tylko tak delikatnie, bo ty mnie przewali.
Dobra, jest. Jeszcze, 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 jeszcze. A! Jestem.
Trzy, cztery, W.
A! Dobra. <laughs> Weź nie! A! Weź podsuń mnie trochę tak do przodu. <laughs> Siedzę w beli. Ty, ale jak wsiądę do kamery, to nie widzę. Jestem... Gdzie ta bela? Aha. Y, możemy przełożyć... Au! Troszkę, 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 troszkę. Jeszcze troszkę. Nie idzie, tak? Dobra, to zostaw, wyjedź.
Czekaj, czekaj. Idzie.
<laughs> Nie! Na pakę jo.
No pięknie.
Dobra, jedziemy pojeździć.
Dobra, walczymy, to walczymy, no.
Nie, jedziemy pojeździć. A ja kółka pokręcę.
No.
O Jezus, w głowie mi się kręci, fuck. No cho... Gdzie ty jesteś? Siadaj do tego swojego kłada, wiem nawet gdzie on jest. Chyba jeszcze w sklepie nawet.
O Jezus, znówka nie śm-, nawet nie zatankowany. Nie zatankowany.
sto sześć...
O, ciekawe, gdzie w kładzie się mieści sto sześćdziesiąt dziewięć litrów paliwa.
Nie wiem, synu. O Jezus, a ja tu freestyle jakieś nie wiadomo co. Walam. Zium! Nie, chodź, czekaj, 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 się rozpędzimy i na trzy, cztery, czy od ra razem wyskoczymy z tej góry. Chodź, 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 chodź.
Ła.
Tu są nasze dwa pasy startowe. Chodź, chodź.
Jezus, jak ja jeżdżę, Boże.
Maksymalnie do ściany podjeżdżasz i na trzy cztery W i ciśniemy. Zobaczymy, co się będzie działo. Mamy minutę. Ostatnia akcja i koniec odcinka.
Ciekawe, czy zdążę wcofać.
Dobra, szybko, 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 szybko. Cofaj, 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 Janek, cofaj. Trzy, cztery.
Cztery.
No weź!
Ej, no czemu? No co ty robisz?
Dobra, chodź.
O, w rabatkę wjechałem.
Jo, jo! Fuck! W powietrzu.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Ludzika rozjadę. No nie, bo nie trafię.
Patrzcie, coś wam pokażę. Jakie to jest głupie. No.
Dobra. Uwaga, jadę! Coś zrzuciłem.
Uju! Ale salto, o człowieku! Jecha!
A, leżę!
Salto w L S-ie. Wow!
O, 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 o.
Wow!
Widziałeś?
Nie. Szczerze... Wow! Wow! Nad drzewem przeskoczyłem. Sorry, że się tak wydzieramy, ale to jest za emocjonujące. O, boczne salto, człowieku, kozak. Wow! <laughs> Widziałeś? Fuck, jak, jak go tak obraca?
No.
I pff. O. Y, Michał, weź podjedź do mnie.
A. Co? Czekaj, a gdzie ty jesteś?
Do przodu jedź. I trochę w prawo.
Dobra, widzę.
<laughs> Weź mi pomóż. No się wywaliłem.
A co ci się stało? O, jest! Tak, tylko że mnie...
<laughs> Do góry kołami leżę. Dobra. Nie, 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 nie. Uderz mnie mocno. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ja tu będę leżał pod krzaczkiem sobie. E, mój kład leży.
Leż, śpi.
Kład.
Kłak. O, drzewo.
Kład, nie kład, ziomek. Dobra, więc to by było na tyle.
A, myślałem, że kłak.
Na razie... No nie, nie odwrócę go. Na razie, cześć, siema.
No, cześć.